Ej, co tam masz? E, nie, nic. Nie chowaj, pokaż. No wiesz, takie tam zapiski, no... Kto gdzie strzela karne? Aha. Grzegorz, jestem na ciebie strasznie wkurzony za tą ostatnią sytuację. Trenerze, pewnie czułem się w bramce i mogłem grać dalej. Nie będzie ogon kręcił psem. Czy jakoś tak. Ale jak ci mówię nie kiwaj, to nie kiwaj. Jak wybij, to wybij. Jesteś bramkarzem, a nie napastnikiem. Widziałeś, jak nas uratował? Brawo, Jacek. Skandal gramy w tej obronie. Gdzie jest ten notes? Widzieliście gdzieś go? Miałem tam zapiski o przeciwnikach. Nie, nie widziałem. Jasny gwint. No dobra, improwizacja. Paweł, przesuń do przodu, a Waldek cofnij do tyłu. Zagramy na dwie szóstki. Bliżej siebie, bliżej siebie! O matko, on to wybronił! E, pany, co my gramy w tej obronie?
Trener, czy ja już mogę iść pod prysznic?
Ta, zejdź mi już z oczu, a po meczu do mojego gabinetu. Nikogo nie ma? No, nareszcie. Ha, mam cię!